Witam. M.S. Lisowski na szlaku. Rejs 30. Dzisiaj o mediach, a w zasadzie o wolności słowa. Nowy rząd i jego premier, jeden z najważniejszych punktów, od którego to zarządzanie Polską chce zacząć, to są <clears throat> media. Nawet w ekspoze pan premier Donald Tusk wspomniał o tym, że minister Sienkiewicz to w zasadzie ma tylko jedno zadanie, minister kultury i dziedzictwa narodowego, to ważne. To jedyne jego zadanie to jest to, żeby odbić telewizję. To telewizja, uwaga, wróciła i była dla Polaków. Jakby teraz nie wiem, dla kogo była, ale nie wiem, czy to uda mi się rozszyfrować. No i się, mówiąc krótko, zaczęło. No bo jak jest siła, to jest i reakcja na tą siłę. I nie dziwne, że właśnie wczoraj była pierwsza manifestacja w obronie tychżeż mediów. No, można by zadać pytanie, no ale w czym problem? No przecież to jest telewizja, którą finansuje Skarb Państwa. Jest to spółka prawa handlowego, spółka Skarbu Państwa. W związku z tym, skoro mamy teraz nową ekipę rządową, no to ta nowa ekipa rządowa może sobie zrobić wszystko, co jej tam się żywnie będzie podobać. Dlatego za chwilę będą zmiany w spółkach Skarbu Państwa, prezesów, rad nadzorczych oczywiście najpierw, w zależności jakie tam są statuty tych spółek. No to tą telewizją również tak samo można, no bo to jak mówię, Skarb Państwa. No, ale jest jeden myk. Spółka Skarbu Państwa, którą jest telewizja publiczna, Polskie Radio czy Polska Agencja Prasowa, a jest objęta specustawami, które wskazują jasno, że tych zmian się nie da dokonać tak prostym sposobem jak Orlenie na przykład, chociaż też tam w czasie się to odbędzie prawdopodobnie w lutym, czy też, nie wiem, PGE i tego typu spółkach. Tu jest inaczej. Tu jest Rada Mediów Narodowych, to ona właśnie powołuje Radę Nadzorczą i zarząd.
No jeśli ta nowa władza chce to wszystko zrobić legalnie, no to musi to ustawowo dokonać. No ale jest taki problem, że na końcu jest prezydent, który na pewno się na takie rozwiązania nie zgodzi. Tak sobie zakładają, bo na dobrą sprawę to nawet nie wiedzą, co pan prezydent zrobi, no bo go chyba nawet nie zapytali. No ale po co oni będą czekać? Oni to szybko chcą zrobić. No jak to pan premier mówił jeszcze w kampanii wyborczej 24 godziny. Jacyś silni ludzie, jakieś miotły i tego typu rzeczy. No i mamy za chwilę właśnie taki oto konflikt. Nie wiem, czy jeszcze nie przed świętami, czy w czasie świąt. <clears throat> Nawet w czasie tej manifestacji ktoś wspomniał, że to w święta się takie rzeczy robiło za komuny, że po prostu siłówka i jedziemy z tym koksem. Ale ogólniejsza może refleksja, że zwrócić uwagę, jak postępuje ta nowa ekipa. Ona wychodzi z założenia, że będzie rządzić do końca świata jeden dzień dłużej. Tak jak to zapowiada pewien pan przy jednej akcji społecznej. Że po prostu nikt im tam żadnych wniosków nie wyciągnie, konsekwencji żadnych karnych. To po prostu to państwo jest ich i to państwo im się należy. No i tyle. I że po prostu nikt się nie upomni o jakieś tam konsekwencje, jak wspominam. No i tu niestety, proszę Państwa, się głęboko mylą, drodzy Państwo, owi wyznawcy październikowej rewolucji, bo się tak sami nazwali koalicja 15 października, chociaż bliżej im chyba do koalicji 13 grudnia, no bo po nich przyjdą inni, którzy powiedzą, zaraz hola hola, to jakieś przedawnień nie ma, cofamy się tu, co wyście tu narobili. I już nie będzie Trybunał Stanu, bo to on się tam rozwlecze coś tam, tylko to będzie kodeks karny. No ale kto się tam przejmuje? Oni myślą, że... I tu przechodzę do drugiej części, jak zwykle ostatnio, książek. Bo to są resortowe dzieci, które uważają, że się po prostu to państwo im należy. I część z tych właśnie z tegożeż zasobu chce to tej telewizji, czy ma być delegowane. No czy to im się uda? Czas pokaże, ale Myślę, że nie. Myślę, że się to nie uda, to jest nie ten czas. Nie ci ludzie i po prostu media się obronią. Także nasze media, wolna droga, do której jak zwykle zapraszam, żeby się zapoznać z tym, co piszemy, o czym piszemy. My jesteśmy wywodzący się z Solidarności, o konserwatywnym zabarwieniu, zawsze tak było, ponad 40 lat w stanie wojennym, w drugim obiegu. Także no, wiemy, co to jest zawłaszczanie mediów i trzymanie za twarz, mówiąc delikatnie. Zapraszam. Wolna droga dostępna. 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę, bo tam zawsze jest albo numer bieżący do przejrzenia, albo wydanie archiwalne od a może i dłużej, no bo trochę już tych wydań mamy, no już prawie 900 wydań, także no troszkę się tego uzbierało. Zapraszam i uważajcie na tych ludzi. M.S. Lisowski płynie dalej. Rejs 30 dobiegł końca.